Pytające. Zaimki pytające są ważną częścią zdania i będą nam potrzebne przy nauce konstruowaniu zdań w języku niderlandzkim. Dlatego doradzam nauczenie się ich na pamięć. Powtarzaj za mną. Kto? Wie. Wie. Co? Wat. Wat. Gdzie? Waar. Waar. Jaki? Który? Welk. Welke. Dlaczego? Waarom. Waarom. Kiedy? Wanneer. Wanneer. Jak? Hoe. Hoe. Jak dużo? Jak wiele? Hoeveel. Hoeveel. Jak długo? Hoe lang. Hoe lang. Jak późno? Kiedy? O której? Hoe laat. Hoe laat. Jak daleko? Hoe ver. Hoe ver. Jak duży? Hoe groot. Hoe groot.